W dzisiejszym odcinku. Jak milutko. Co to było? Ktoś rzucił we mnie widelcem? Hej, witam was serdecznie. Ja jestem Kaftann, a oglądacie Layers of Fear. Moi drodzy, uwielbiam gry Bloober Team. Dlatego też muszę im podziękować za to, że mam szansę przedpremierowo zaprezentować wam demo nadchodzącego rebootu ich kultowej już gry. Gry, której pierwszą część ostatnio odświeżaliśmy sobie w ramach longplaya i no cóż, nie da się ukryć, że niesamowicie czekam na ich remake Silent Hilla dwa. Uważam, że jest w dobrych rękach. Natomiast ciekaw jestem, jakie postępy będzie widać, a pewnie ogromne w stosunku rebootu tego Layers of Fear do pierwszej części. Był to ich pierwszy krok w stronę gier grozy i był to krok nadzwyczaj udany, opowiadający nietuzinkową i wielowarstwową historię i wierzę, że ta część, która zapewnia nowe perspektywy i postaci, będzie jeszcze lepsza. No i cóż, moi drodzy, zaczynamy demo i zobaczmy, co też nowa, zupełnie odświeżona część ma do zaoferowania.
I once had it all. My palate was sated, nostrils stimulated, standing venerated. And one day, you took everything away but shame and pain. I'm still not sure what game you're playing, but I'm back. I'm taking what's mine.
No to ciekawie. dziesięć lat wcześniej. O proszę. Ojejku, jak to wygląda ślicznie, prawda? Oczywiście gram na ultra.
It made me think of your poem. Congratulations!
Wygląda genialnie.
Jest bardzo niewiele horrorów traktujących o osamotnieniu w latarni morskiej, prawda? Jeżeli chodzi o gry. Przychodzi mi na myśl ostatnio ogrywany przeze mnie retro horror No One Lives Under the Lighthouse. Miał świetny klimat i to zapowiada się nieziemsko. Nie będę się spieszył, bowiem, moi drodzy, chciałbym, żebyśmy odkryli jak najwięcej. Ta muzyka Arka Rejkowskiego, ja cię kręcę.
Dear, congratulations once again on winning our competition. Let us repeat, your submission astonished us, and we are delighted to welcome you in our hermitage. Make yourself at home. The whole lighthouse is at your disposal.
Raz w tygodniu przypłynie do pani łódź z zapasami, a jeśli czegoś pani potrzebuje, proszę użyć telefonu na terenie latarni. Życzę owocnego, inspirującego pobytu, kierownictwo.
Hello?
I received the word that you came to the lighthouse. You find everything to your liking.
Well, that was fast. Yeah, I'm here.
I'm very pleased to hear it. Now, are you writing?
What?
You must understand, Missus, it is imperative that you start your work as soon as possible. I will remind you that you signed a contract. Uh-huh. So it is very specific on the timeline. Uh, I would advise you abide by it. Goodbye.
Okej, już siedzę.
Now that was a conversation I was too sober for.
Dear, congratulations once again on winning our competition. Let us repeat, your submission astonished us, and we are delighted to welcome you in our hermitage. Make yourself at home.
Huh? Whole lighthouse is at your disposal. My ass.
Pani jest chyba z południa, prawda? Tak mi się wydaje. Taki ma akcent. Z południa Stanów Zjednoczonych oczywiście. Ma bardzo znajomy głos. Ciekawe, kto dubbinguje naszą bohaterkę. Dobra, pora pisać w takim razie. Co to kurde było?
Myślicie, że to będzie... O kurde, przez chwilę było widać obraz z oryginału. Obraz bohatera pierwszej części.
Might as well make some good use of the phone while I'm here.
Zadzwoni do syna, prawda? Omawialiśmy gameplay przedpremierowy z gry jakiś czas temu.
Hello?
Hi, darling. I'm calling to let you know I'm here. Can you believe the agency already called to see if I was working?
That's insane. Did you at least have time to settle in a bit? How's the lighthouse? Inspiring? Spooky? Haunted?
All of these things. I was just looking around and it's certainly something. How are you? Do the meds work?
Don't you worry about me, Mama. This is your time to do your work, to live your life.
<gasps> Well, maybe you're right. I should probably get to it then. Bye, son. Love you.
Love you too, Mama.
Kurczę. Dobra. Nie pozostaje wobec tego nic innego jak zająć się pisaniem, prawda? Owocnym jakże. Na pewno natchnienia nie zabraknie. Zwłaszcza patrząc na groteskowe otoczenie. Rozdział drugi. Uuu! O kurde! Przeniosło mnie. O, w mordę, tego pana poznaję.
No, this is private.
Okej. Tego pana poznajemy. To bohater oryginału. Przeszłość daje o sobie znać. A to jest czcionka, która była też w oryginale, tutaj na tym napisie, ale też była logiem pierwszej części.
I hereby resign from service as maid in house.
Recepta na morfinę, imię, nazwisko pacjenta nieczytelne, data nieczytelne. Doktor nauk medycznych William H. Green. Okej. Ups. Sypie się. Wiecie, co było mega? Gdyby tam w odbiciu było widać postać, która by tutaj niby stała i nagle by zniknęła. W sensie normalnie by sobie przeszła, bez dźwięku, bez niczego.
Oh, stop looking at me like that. It's just a little something to help me focus on my work, that's all.
Fajnie zachowali teksty i nagrania z oryginału.
Nothing. They're getting smart.
To fajnie. Bo zagrane to było świetnie w tamtej części.
Honey, remember how you said it would be nice to have a cat so the baby could have someone to play with? Well, I just bought us a dog. <laughs> Oh.
Pozostaje nam powracać, nie? No pewnie. Wracać przez duże w... w... what? Krzesło, ani mi się śni. Sieć. Tak myślałem. Nie będzie mi tu kurde krzesło podjeżdżać. Wedle własnego widzi mi się. Fragment obrazu. D'Artagnan? Oj, oj. Ale to było kultowe w tej pierwszej części. To, że dosłownie patrzyłem na coś i obróciwszy się, lokacja, która przed chwilą była lokacją, w której byłem, zmienia się kompletnie. No wiesz co, to nie jest jakaś autostrada, żeby tak komuś latać przed twarzą.
You've always wanted to have a huge garden. Green calmed your nerves, you said. I always loved painting blood.
Is this the right door for you?
Nie wiem.
Canvas crawlers, massive pulsating fur, poison to paint. Fire. Final solution.
Oj, oj. Cholipka.
No excuses, no accidents, no weakness. Just fire from the depths of your soul. Finish it!
Świeczkę podniosłem.
I need to fight the darkness.
Okej. O nie. Jaki jest twój genialny plan? Czyżby załatwić... A... Jeszcze jedną świeczkę potrzebuję. Muszę znaleźć jeszcze jedną. Gdziekolwiek by się nie ukrywała. O proszę. Daleko szukać nie musiałem. No ładnie.
I never wanted it to come to that. But here we are. I will protect myself.
O kurde, tego nie było.
Since my last letter, things only got worse. Yesterday, a stool broke underneath me. My cup stuck to a kitchen table. We need new servants. But these people are so lazy. It's like nobody wants to work anymore.
Mrok pozwala ci dostrzec. Ale creepy. Zdobyłem klucz, dziękuję. Dzięki. Zatopione bobo. Ten notatnik nie jest potrzebny. What? Abertoir Country School.
Z jakiego hrabstwa? Kurczę, nie jestem w stanie rozczytać. Przez gotycką czcionkę. Wielkie litery w gotyckim wyglądały wszystkie jak ślimak. Klasyka z jedynki.
As of today, I'm resigning from work at this house. I think I don't have to explain my reasons. You know how life in this house looks. If I could give you some advice, think about being more understanding and a bit nicer to future servants.
I'm done. I'll do it myself. Keeping the house from breaking apart can't be that hard. Why can't you understand? I'm working in here! I swear if I'm interrupted one more time. I thought it would be harder. It should be harder. Bones shouldn't break so easily.
Kurde bela. Ups. O. Dziękuję. Miła odmiana. E, wygnaj echo. To mi mogło spalić, kurde, włosy. Chyba nie taki był plan. Holy shit. Chyba nie taki był plan. Okej. Oj, oj. Źle się dzieje. Piżama? Nie. Czy to jest świeczka? Tak, ale to mi niewiele daje. Zło się budzi w Silent Hill. O, dziękuję. Powinien iść w stronę... Ach, chyba nie bardzo, prawda? Jak milutko. Co to było? Ktoś rzucił we mnie widelcem? Szczere srebro.
The only thing that could make her smile.
Czynów nie da się cofnąć. Nie da się tego odwrócić. Tego, co zostało zrobione. Trudno się mówi.
Honey, what in the world are you doing? What did the doctor say about straining yourself? Leave that thing alone. It's not going anywhere.
Tu wraz nie mogę wyjść. Po żądalu. Ciekawe. O proszę. Na toaletce jest kość?
I needed to remove the flesh from the bone. At first, I was lost as to how, but then I sawed it off with a handsaw, boiled it, then put the bone in a mortar. I had to get one, obviously. This was not something I'd done before. Finally, I mixed the dust with some white paint. It made for a lovely undercoat.
O kurde bele. No i co, świrze, wróciliśmy.
Canvas crawlers, massive pulsating fur. Poison to paint. Fire. Final solution.
No proszę, medale. Ale jazda. Nienawidzę nawet teraz zagubiony, osamotniony. Zasługujesz na to, grób dla ciebie. Dokończ go. Dobrze. Oj, oj. Zawsze będziesz, mając nadzieję, fatalnym błędem. Dokończ go. Cholera.
No, this is private.
Przenieśli mnie?
He simply wasn't enough.
Przenieśli mnie do przyszłego rozdziału. Widzimy, że obraz postępuje.
He comes to me at the bottom of the bottle, the horned master of cubism. We drink to the fall of reality, till the shapes sharpen, and I cut myself on the rectangular, infinitely straight edges of my glass, and he retreats to his nest in the iris of my left eye.
Kurde bele.
Bardzo poetycki sposób na opisanie tego, że się oszalało, prawda?
Oh,
Oh shit!
where?
Okej. Okej.
Look at.
Chyba nie umie otwierać drzwi. Poradziła sobie z tamtymi całkiem nieźle. O, w mordę. Nie wiem, czy to, co robię, jest dobre. O cholera. W stronę światła? Niech będzie.
Where is?
O kurde, widziałem ją.
Where is? Get out.
Okej.
Get out.
Ona dobrze wie, co robić.
Where is? Here. Locked here.
No! No!
Look at where I missed you, my love.
Nie przejęła się. Gdzie trafiłem? Hmm. Ciekawe. Jakimś cudem to przeżyłem. Mam zębatkę ze sobą nadal. Jak to rozumieć?
In any case, as your lawyer, I advise you to refrain from any imprudent actions. In other words, don't do anything stupid. We still have a chance of winning this. Believe it or not, I've gotten clients out of deeper shit than this. Just don't make it any worse. Lay low for a while and let me appeal the court order. This social worker definitely has it in for you. We can use that to our advantage. Portray you as a victim of the system, a husband in mourning, a momentary lapse of reason, an overzealous bureaucrat. Trust me, this is our best option. Considering what you've been through lately, I'd say we have a good fifty fifty chance of a good outcome. But not if you keep trying to convince everyone that you've gone completely insane. No more outbursts, no more rambling. Uh, better yet, no public appearances whatsoever. You can still get your daughter, though.
Ciekawe jest to, że o córce jest dodatek Inheritance. O proszę. To ten Bóg, który zjadał swojego syna. Saturn zjada swojego syna. Chyba to był, prawda? Nie pamiętam, który to był Bóg.
O, żeż morda. Jedna zębatka przede mną. Ostatnio uciekłem tam. Hej! Nie płacz, kiedy odjadę. Spoko. Siedź sobie tam.
Where? Get out.
Nie, bez jaj znowu?
Here. Where?
Dobra. Tym razem wieje tutaj. To nie ma sensu, prawda?
Here. Get out. Look at it. Where is? Where is? Here. Get out.
Na szczęście tym razem jest to otwarte.
Get out.
No bez jaj. Bez jaj. Czy ja tu byłem? Tak. Eee... What? A, okej, czy jednak dobrze. Mamy to. Czyżbym był bezpieczny?
You're so cruel.
Dziękujemy za grę w wersję przedpremierową Layers of Fear. Mamy nadzieję, że przypada Ci do gustu i nie możemy się doczekać, aż zapoznamy się z Twoimi uwagami, zostań z nami, oczekując na więcej szaleństwa. Jedyna uwaga, jaką mam, w sumie żadnych. <laughs> Nie mogę się doczekać, żeby dowiedzieć się, co z panią pisarką, która pracuje w latarni. Czemu akurat udała się do latarni? Czy dobrze płacą i potrzebuje utrzymać syna? W sensie leczenie syna właściwie. Nie mam pojęcia. To fascynujące. To dodanie nowej postaci zupełnie nadaje, jak one będą się wiązały ze sobą. To jest też, wiecie, dla mnie niezwykle ciekawe. Czemu akurat dwa różne wątki, jak one będą ze sobą powiązane, jak będą się ze sobą balansować i synchronizować. Czy meritum będzie wspólne, czy może będą to po prostu dwie oddzielne historie osób cierpiących z tych samych koszmarnych powodów. Nie mam pojęcia, zobaczymy. Dwoje artystów? Dwa różne wątki. Nie mogę się doczekać. Blooberki mają taki plan ambitny. Na jednej z ostatnich konferencji, na takiej dla inwestorów, mówili o tym, że mają ambitne plany, by w przeciągu najbliższych lat stać się czołowym twórcą horrorów. Nie da się ukryć, że obok Capcomu, studiów takich jak Frictional Games czy Red Barrels, jest to ambitny plan, ale będę zupełnie szczery, uważam, że jest to plan realny. Tym samym uważam, że w ostatnim czasie, kiedy robi się dużo remake'ów znakomitych horrorów sprzed lat, dobrze zrobili, że biorą się za remake Silent Hilla dwójki, bo nie muszą się martwić o scenariusz i tak dalej, tylko mogą po prostu ukochaną grę kultową odświeżyć w umiejętny sposób. Mi się marzy nadal, że w związku z tym, że zajmowali się Wiedźmą z Blair, żeby zrobili remake'i Nocturna albo <laughs> trylogii Blair Witch od Terminal Reality, ale to chyba daleko idące marzenia. W każdym razie, moi drodzy, Layers of Fear zapowiada się zarąbiście. Blooberkom dziękuję pięknie za możliwość nagrania dla was wcześniej, przedpremierowo tej gry i tego dema. Nie mogę się doczekać premiery. Śledźcie też mojego Instagrama, bowiem niebawem w związku z Layers of Fear pojawi się tam coś fajnego. A ponadto pamiętajcie o kciuku w górę, subskrypcji i dzwoneczku, bowiem, no cóż, niebawem nowy Outlast na kanale, a już dwa odcinki jego z polskimi napisami są. Znajdziecie oczywiście na kanale, no i niebawem dobijemy do dwustu tysięcy widzów, będzie was tak wiele, więc dziękuję, że jesteście. No i mam nadzieję, że bawiliście się wspólnie ze mną całkiem nieźle. Tymczasem ode mnie w tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że się wam podobało. Pamiętajcie, że moje odcinki powstają dzięki wsparciu patronów z Patronite'a. Link do niego macie na ekranie i poniżej. Moją stronkę, na której są top listy, mojego Instagrama, Facebooka i wszystkie inne fajne miejsca znajdziecie oczywiście w opisie. No i raz jeszcze pamiętajcie o kciuku w górę, bo to nic nie kosztuje, a bardzo, bardzo wspiera kanał. Dzięki za uwagę, moi drodzy, i do miłego usłyszenia.